Zaczynamy przegląd smart urządzeń w Action. Ceny wszystkich urządzeń znajdziecie na końcu filmiku i napiszcie w komentarzu, czy macie któryś z wymienionych przedmiotów. A zaczynamy od narożnej lampy nastrojowej. Możecie sobie wybierać różne kolory oraz natężenie światła. Niestety sterowana jest ona tylko z pilota, a nie po Wi-Fi. Kolejnym urządzeniem jest powracający i dobrze wszystkim znany lokalizator. Tym razem możemy też kupić go w takim trzypaku. Pojawił się też w nowym kolorze beżowym. Lokalizator działa z systemem Apple'a i możecie używać go z funkcją Find My. Następnie mamy L E D X X L aż dziesięciometrowe. Możecie sobie wybierać różne kolory i natężenie światła, a do tego jest sterowane poprzez Wi-Fi i możecie używać ich w Alexie, Google Home czy Apple Home. I na sam koniec zostawiłem takie oto kolorowe lampki ogrodowe. Mają kabel długości dziewięć metrów i jest ich aż osiem sztuk.